No hej kochani, witam się z wami bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj niedziela, ostatnio właśnie co niedzielę przychodziłam do was ze zdrapeczkami, więc postanowiłam, że dzisiaj też nagram, jest prawie osiemnasta. Mnie nie było, no w sumie rano coś tam, wiecie, sprzątałam, potem pojechaliśmy zobaczyć na działkę, potem nad jezioro się przejechać. No i niedawno wróciliśmy, ja wstawiłam obiad i w międzyczasie szybciutko wrzucam dla was te zdrapki, dlatego sorry, że się nie pokazuję, musiałabym się trochę ogarnąć, a nie ma na to czasu, bo też nie chcę, żeby ten odcinek się pojawił w środku nocy. No i dzisiejszy wkład to trzydzieści pięć złotych i dzisiaj mamy zdrapki od Tobiasza. Trzy za dyszkę, same te nowości, jedna za piątkę, tą za piątkę to już drapałam, te Happy siedemdziesiąt siedem, a te za dyszkę, w sensie te dwie to nowości, no a świąteczny kalendarz, no to kiedyś już się pojawiał i tak jak właśnie Wam mówiłam, ten świąteczny kalendarz trzeba zdrapać, trzeba się go pozbyć. Ja nie wiem, jak on długo jest ważny, ale chyba krócej niż wszystkie inne zdrapki, dlatego dzisiaj sobie go zdrapiemy. Oczywiście już ja już zapomniałam o świętach, już chcę wiosnę, dlatego te świąteczne zdrapki idą jako pierwsze. Zobaczymy, czy Tobiasz miał szczęście, czy ma szczęśliwą rękę. Oczywiście na samym wstępie tutaj z Tobiasza serdecznie pozdrawiamy. Nie wiem, czy to wszystkie zdrapki od niego, chyba nie. E, napisz mi tylko Toma, Tomasz, Boże, Tobiasz, z jakiego ty jesteś miasta, bo chcę zrobić też, um, w sensie z, w jakim mieście kupowałeś zdrapki, bo chcę zrobić też um, takie, wiecie, zestawienie z trzech różnych miast. Ale tutaj już koniec gadania, żeby odcinek dzisiaj szybko się pojawił, to musimy się sprężać. No i zaczynamy. Czekajcie, sobie was tu trochę przedstawię. O, od najtańszej zdrapki, czyli w naszym przypadku zdrapka za pięć złotych, Happy siedemdziesiąt siedem. Mamy bonus, znajdź podkowę i wygraj dwadzieścia pięć ziko. No a mamy wiśnię, niestety bez wygranej. No to co, lecimy z wygrywającymi liczbami. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery, o, co takie duże, trzydzieści siedem oraz trzydzieści cztery. Och, moja liczba, mój wiek, ostatnie parę miesięcy. Lecimy pięćdziesiąt pięć, dwieście tysięcy. Niestety oczko za nisko, a szkoda, że nie pięćdziesiąt cztery. Moje problemy by się rozwiązały. Przynajmniej, wiecie, miałabym trochę czasu na przemyślenia na spokojnie. dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, szesnaście niestety bez wygranych i dwadzieścia siedem również pusto. No to lecimy z drugim rządkiem. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, o zobaczcie, znowu oczko za nisko, coś myślę, że raczej będzie pusto. Dwie ostatnie szanse, trzydzieści dziewięć nie mamy i czterdzieści trzy niestety też nie ma, no szkoda, że nie trzydzieści cztery. No ale tak tutaj to bywa. P, T, no i nie ma e, sensu szukać trzeciej. Happy siedemdziesiąt siedem niestety pechowe. No to może zdrapmy sobie teraz tę najbardziej czasochłonną, największą zdrapkę, świąteczny kalendarz, bo ją już drapaliśmy, tak samo jak Happy siedemdziesiąt siedem. Więc co, tutaj szukamy gwiazdy pod warstwą ścieralną, wiadomo, tej, e, tych świątecznych chcemy się pozbyć. Tutaj mamy skrzata za trzysta złotych, wygranej on oczywiście nam nie daje. Co? Graj dalej, online, odwróć zdrapkę i zgarnij coś ekstra? Uuu, tego nie wiedziałam. No dobra, ale szukamy tutaj tej gwiazdy. Sanie tysiąc złotych, kula dwie dyszki, kominek dwieście tysięcy, o to też jest główna wygrana dwieście tysięcy. W zdrapce za, ja myślałam, że w zdrapkach z dziesięć jest większa, wiecie, główna wygrana niż tych za pięć złotych. dziesięć tysięcy renifer, gra szósta, piernik tysiąc, a ja pamiętam, że parę razy już tą drapkę zdrapywałam i nigdy mi się w niej nie trafiła wygrana. Dzwonek, świeca, dziewiąta gra, skarpetka, trąbka i kożuch. I nie wiem dlaczego, ale mam prze-, przeczucie, że w tej dzisiaj też nie wygram. dziesięć tysięcy czapka, trzynastka sople i czternastka, co to jest? Kartka za sto pięćdziesiąt. Ej, w ogóle dajcie znać, czy wszystkie kartki do Was dotarły. Ostatnio ktoś mi pisał, że doszła dopiero. Ej, ja jej przecież wysłałam na początku, a już jest koniec i dopiero doszła. A wiecie, gdzieniegdzie po tygodniu, a nawet nie całym, a do niektórych trzy tygodnie. To jest dziwne. Ja, ja tego nie rozumiem, tej poczcie, wiecie, jak to jest, że w jedno miejsce dojdzie w ciągu trzech dni, a w drugich, a w drugie miejsce trzy tygodnie. Także dajcie znać w komentarzu, czy wszyscy dostali e, karteczki ode mnie. Paczki to wiem, no bo dziewczyny pisały, że dostały. No jeszcze tylko właśnie nie wiem, ktoś tam, chyba ze dwie osoby tylko mi pisały, że kartka doszła, a reszta nie. Także dajcie mi znać, żebym, wiecie, wiedziała. Ym, co tutaj jeszcze jest? Ym, bęben, ciuchcia i szyszki, pusto, no i ostatni rządek. Łyżwa, pusto. Bałwanek, pusto. Anioł, pusto. No i niestety choinka pusto. Wiedziałam, że będzie pustak. No ale czekajcie, bo tutaj jeszcze mamy bonus. Znajdź Mikołaja i wygraj przypisaną do niego kwotę. A my tutaj mamy prezent warty stówę, więc e, pustaczek. No i dwadzieścia pięć. E, trzy takie same kwoty oznaczają wygraną.
Ło, dwieście tysięcy, główna. Dyszka i stówka, czyli wszystkie inne. Wow, druga stuwa. Druga dyszka. By się stuwa trafiła, to by się nam zwrócił dzisiejszy wkład. Przypominam, trzydzieści pięć złotych, na razie wygranej nie ma. O, i drugie dwieście tysięcy, czyli dwa razy po dwieście, dwa razy dycha i dwa razy po sto. Czy coś tutaj dalej jest? Nie, to już jest koniec, zobaczcie, a to mnie tutaj oszukali. A ja myślałam, że jest jeszcze jeden rządek i patrzcie, K, H, B, literki kontrolne, które nam oznaczają, o, potwierdzają, że świąteczny kalendarz niestety również leci do śmieci. Wiedziałam, że w nim przegram. Co tutaj jest? Zeskanuj kod Q R, wejdź na lotto i zgarnij szansę na wygrane. Zobaczymy później, o co tam chodzi, ale dlatego jej na razie nie wywalam. A my lecimy z dwiema nowościami. A może od tej, od tej wow zaczniemy, bo ona jest taka, wiecie, wystrzałowa. Co my tutaj mamy? Wygrywające liczby. dziewiętnaście, o, moja szczęśliwa liczba. dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt siedem. Muszę zgęścić ruchy, bo e, ten mięso mi się tam, wiecie, smaży. dwadzieścia sześć, no oczywiście godzina osiemnasta, a u mnie dopiero obiad. E, no ale wiadomo, niedziela, to śniadanie też było późno. dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć pusto, dwadzieścia dziewięć bez wygranej, pięćdziesiąt dziewięć pusto i trzydzieści trzy, no szkoda, że nie dwadzieścia dwa, te pięć tysięcy też by mi się przydało. czterdzieści pięć, oczko za nisko, czterdzieści trzy pusto, pięćdziesiąt trzy pusto, pięćdziesiąt pięć nie mamy i dwadzieścia cztery niestety pusto. Połowa zdrapki za nami, a wygranej nie ma. czterdzieści dziewięć tam również jej nie daje, siedemnastka też nie, pięćdziesiąt cztery nie ma, pięćdziesiąt sześć pusto i tutaj jeszcze pięćdziesiąt osiem, znowu oczko za wysoko, więc pewnie będzie pustaczek, bo wiecie, zawsze wam tak powtarzam, że jak się krążą, znaczy jak te liczby krążą wokół tych wygrywających, to zazwyczaj nic się nie trafia. O, tak samo właśnie jak tutaj, oczko za wysoko, dwadzieścia jeden z oczko za nisko, czternaście to w ogóle nie mamy, dwadzieścia trzy oczko za wysoko, widzicie, tutaj główna wygrana, pięćset tysięcy. No i ostatnia szansa, uwaga, uwaga, trzydzieści dziewięć, pustaczek, nie ma nic. Literki kontrolne dla pewności, tutaj widzę jakiś M, tutaj jest K, no i w sumie nie ma sensu szukać trzeciej, F, K, M, K, F.
W wow zdrapki, które nam również potwierdzają, że tak jak poprzednie, leci ona również do śmieci. No i została nam ostatnia na dzisiaj nowość, dziki cash. Tutaj szukamy jakiegoś, nie wiem, to jest worek? Chyba z pieniędzmi, bądź jakiś tygrys pod warstwą ścieralną. No to lecimy. Chmury, o właśnie, to one dzisiaj są nad naszym dzisiejszym em, odcinkiem. Banany pusto, podkowa pusto. A wiecie, że mam przeczucie, że dzisiaj będzie pustak. Koala, zegar pusto, wiśnie pusto, cytryna pusto. No będzie pustak jak nic. Palma. Dajcie znać w komentarzu, czy którąś z tych zdrapek już drapaliście w tym miesiącu yy, i czy okazała się dla Was chociażby szczęśliwa, bo jak widzicie, u mnie nie bardzo. Balsam bez wygranej. Truskawka, no to jeszcze nie sezon na truskawki. Żółw, no nie żółwia, my szukamy tylko tygrysa. No i coraz bliżej końca, a wygranej nie widać. Rower, winogrono, awokado, kwiat. Mówią, że kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. A tutaj widzicie, ja ryzykuję i co? Szampana też nie ma. Ananas, gwiazda, to gwiazda to tutaj wygląda, jakby właśnie miała dać nam wygraną, ale jednak nie. No i co? Plecak. I co? Dzisiejszy odcinek. Jedno wielkie jajo. Przynajmniej Tobiasz pewnie szczęśliwy wy, bo wiecie, jakby mi się tutaj trafiło jakieś giga wygrane, to pewnie byłby zły, że sobie <laughs> ich nie zostawił. H F P. Literki kontrolne w ostatniej e, zdrapce. Ja oczywiście dziękuję Tobiaszowi za to, że wymienił mi zdrapki. No i co? trzydzieści pięć złotych dzisiaj wkładu, wygrana zero, no i mamy minus trzydzieści pięć złotych, także żadnego zwrotu dzisiaj. Niestety wszystkie zdrapki okazały się pechowe. Dajcie znać, jak tam u Was, czy Wam udało się w tym miesiącu coś wygrać. A ja się tymczasem z Wami żegnam, życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się cieplutko, buzieczki, pa pa!